Dzień dobry. Oto prezentacja krótka BMW E39 535 V8 z roku 97. Samochód jest na chodzie, jeździ, ale ma problemy ze skrzynią biegów. Taką, że prawdopodobnie nawet na 99,9% jest to konwerter, targi konwerter, ponieważ skrzynia była serwisowana w sensie takim, że <clears throat> wymieniłem olej, wszystko w środku. Zrobiłem z jakieś 500 mil, ale konwerter po prostu ze starości chyba nie dał rady nowemu olejowi. A tutaj trzeba reanimować, ponieważ stała tydzień, a wcześniej stała już parę miesięcy, więc akumulator jest nowy, kupiłem jakieś pół roku temu, ale z powodu nieużywania po prostu się padł. Tak. Dobra, samochód 126 tysięcy przebiegu. Kupiłem ten samochód od właściciela, który miał go ostatnie 10 lat. Przed nim było paru właścicieli, chyba sześciu, ale o to chodzi, że ten samochód był w jednej rodzinie i syn z ojcem sprzedawali sobie, znaczy przerejestrowywali sobie między sobą, bo najpierw miał ojciec, później sprzedał synowi, a później syn znowu odsprzedał jakby z ojcu. I dlatego to powstało, że jest tylu, tylu poprzednich klientów. Duża książka jest serwisowa, w sensie takim, że jest dużo recept, co było w nim robione w tym samochodzie. Było robione dużo. Ok. Kolor to jest Arctic Blue. Środek ciemna zieleń bardzo, ale mi się podoba osobiście bardziej niż czarna. Ma coś w sobie. Ma coś w sobie. Wszystkie elementy są absolutnie w jak najlepszej jakości. Nic nie jest zepsute, wszystko działa. Otwiera się i zamyka. Jest trochę oczywiście kurzu i śmieci od używania po prostu, jak to się mówi, ale to jest kwestia odkurzenia. Zapach jest normalny w tym samochodzie, żadnej stęchlizny, nic. Naprawdę pachnie skórą. Posiada szyberdach działający we wszystkie strony. Tak to wygląda. Szyby są zielone, nie wiem, czy to widać, nie, ale szyby wszystkie są zielone pod kolor samochodu i tego. To jest wersja limitowana. Ten kolor był robiony w M-Powerach przed 99 rokiem, tak? <clears throat> Dobra, felgi. Felgi są od E60, piątki.
Ponieważ jeśli ktoś wie, że od 60 nie wchodzą do 39, przynajmniej tej, bo ta ma o wiele większe zaciski. Ten samochód ma tarcze i zaciski od BMW M-Power 5, takie same, więc zawieszenie wszystko różni się od normalnych 530, 525, 520, więc uwaga. O co chodzi tutaj? Ja byłem u tokarza, nie? I po prostu te otwory środkowe zostały profesjonalnie na tokarce zrobione. Więc jest... Dlatego pasują, nie? Pasują, bo ta centralna śruba była trochę za mała. Otwór za mały. Samochód posiada oryginalne światła tego samochodu, który wyszedł z fabryki. Jak u mnie na kanale YouTube możecie zobaczyć, jak ja to robię. Więc zostały zrobione Angel Eyesy, po prostu dodane. One są. No teraz jest puszczę szyby, bo jest ten. Bo jest. Bo akumulator się ładuje, musi się podładować trochę, bo nie odpalę go, bo jest o wiele większy. Maska na siłownikach, nie ma co. Dobra, w silniku. Słuchajcie, było robione przez poprzedniego właściciela, co jakiś był problem dolotowy powietrza, więc wymienili to 250 funtów, wymieniony był tutaj w salonie BMW nawet, mi to mówił. Dolot tutaj przepustnicę prawdopodobnie, tak? Tu wszystko tak poklejane jest, ponieważ to jest mój niedokończony projekt. Miałem zamiar myć silnik, tak? Ponieważ wymieniłem dwie uszczelki pod głowicą. Kupiłem uszczelki dobrej firmy, nie takiej najtańszej z chińskiej. Kupiłem z Miley, nie z Handy, z Hedley? Nie wiem teraz dokładnie. Więc wymieniłem. <clears throat> Wszystkie uszczelki pod każdą śrubą też są wymienione. Jest to dobrze zrobione. Kiedy to otworzyłem, wtedy mogłem widzieć łańcuch. No i te pojazdy mają takie prowadnice łańcucha, takie plastikowe, nie? Są calutkie, nie? Nie ma żadnych rzeczy, które miałyby znaczyć to, że na przykład prowadnice są połamane lub coś. Jest kompletny. Łańcuch nie ma prawie żadnego luzu. Wymieniłem olej oczywiście, filtr wymieniłem. Wymieniłem sensor czy czujnik rozrządu, nie? Co spowodowało, że ten samochód zupełnie zaczął jeździć inaczej. Był parę razy pod komputer podpinany, wszystko w nim gra, więc to wszystko, nie? Co tu się robi, nie? Te lampy po prostu tutaj zrobiłem ładnie, bardzo mi się wydaje. Są szczelne, wszystko działa, wszystko jest podpięte pod oryginalną wiązkę, więc nie ma tutaj żadnych chińskich przeróbek. Dobra, plastiki, nie? Wszystko jest w bagażniku, <clears throat> w torbie. Ponieważ dokończyłem to robić, miałem robić dalej różne rzeczy, no ale ta skrzynia biegów tutaj odmówiła mi posłuszeństwa.
Tutaj jest wszystko, tak? Pokrywa, filtry, boksy filtrów. <coughs> No wszystko. Wszystko jest na miejscu, więc spokojnie to jest kompletne. <coughs> Mam jeszcze, to jest takie brudne. Takie brudne, ale jest tam pod tym kartonem jest, są te kawałki tutaj nowe. Zupełnie od innego samochodu wyciągnąłem, są czyste, można tylko wymienić. Tu jest urwane, ta śruba jest ułamana, nie da się tego zamknąć, ale jest tutaj zapasowe już. Po prostu tylko trzeba 4 śruby. Raz, dwa, trzy, cztery. To śrubę posiada. Po prostu wymienić. Wymienić i zamienić, tak? Też miałem to zrobić. A, ponieważ cena jest jaka jest, ja z tej ceny nie chcę zejść za bardzo, chyba że już naprawdę. To więc dorzucam jeszcze do tej ceny. To są oryginalne lampy do pierwszego, co wyszły w tym facelifcie, co M-Power powstał sprzed 99 roku. To są lampy oryginalne, nie że ściągnięte z samochodu też, z białym kierunkiem, z trochę z innym odcieniem. Więc takie coś to wygląda tak. Też są oryginalne, BM-kowskie, czy Heli. Małe tu zadrapanie, ale tak to wygląda. Dorzucam to, zostaje w bagażniku. Dałem za nie 3 dychy. <clears throat> I co mam jeszcze tutaj? Silnik bęblocze, ja wiem, nie? To jest jeden z raków, tak? <clears throat> Znaczy z raków, kurczę. To jest na bagażnik, nie na dach, nie? Tu. Więc jeden tu jest, drugi jest tu. Drugi jest tu, tak? Dobra, więc to idzie w komplecie, nie? To pójdzie z nią, nie? Zaraz powinno odpalić, ten silnik się powinien ten... Stała w ogóle teraz tydzień, to będzie odpalenie normalnie na ziemniaka, tak? To to idzie. <clears throat> Dobra. Dobra, dobra. Jak widać, ten samochód posiada czarne obramówki tu naokoło, nie są srebrne. Tak samo nie ma tych wstawek na zderzakach srebrnych i na bokach drzwi też nie ma srebrnych wstawek. To jest taka wersja S, jakby sportowa, mi się podoba, nie? Aha. Tylne opony będą do wymiany, nie? Przednie są jeszcze w miarę, ale czy to ma jakiś sens?
Żeby nie czerpać prądu. No to więc patrzcie, nie, tutaj wszystkie chodniczki, nie, wszystko jest. Wszystko jest. Ach, kurde, ale wstyd, że nie posprzątałem. Ale wszystko jest ten w oryginalnym stanie. Latarka nawet jest. Czy ona działa? No tak, nie działa, bo akumulator był padnięty. Radio, piksele działają, wszystko działa. Aha, zmieniarka w bagażniku jest, nawet z dwoma skrzynkami. Zmieniarka jest z dwoma skrzynkami nawet. Więc no, obawy. Wszystko jest. Płytki wrzuca się na 5 płytek. Okej. Takie coś. Dobra, mniej więcej o rdzy albo korozji jakiejkolwiek, nie? Ten samochód nie ma nic, nie? Tu jest mały bąbelek na tej stronie, ale o co chodzi, nie? Te plastiki, to wszystko, jak widzicie, jest oryginalnie. One nigdy nie były ściągane prawdopodobnie. Tak. Stan jest perfekt. Progi tak samo. Są kurde oryginalne, nie? Tu oczywiście na krantach trochę rdza wychodzi, nie? No bo musi, nie? 9,7. No tak i tak moim zdaniem to jest świetny egzemplarz. Wszystkie elementy, nic nie jest połamane. Wszystkie, no tu trochę zarysowany, ale wszystkie plastiki pod spodem też, wszystkie plastiki są, nie? Tam, gdzie mają być na miejscu. No kurde, naprawdę, mi jest ogólnie szkoda tego samochodu, ale ja muszę go sprzedać, bo nie mam pieniędzy, nie mam czasu, żeby go naprawiać. Bo wykonuję teraz zupełnie inną misję w mym życiu. Jak widać. Prościutka. Prościutto.
Nie, naprawdę jest, no. Półtora roku się cieszyłem nią. <coughs> I naprawdę frajda z jazdy, frajda z ekonomii, wszystkiego, nie? Z ekonomii, no bo to mi chodzi, to jest V8, nie, a to na trasie pali 9 litrów, nie, przy prędkości 140, nie? To jest naprawdę, nie ma takiego wielkiego strachu. Aha, co ma na masce? Ma parę takich bubli, nie? Na masce ma takich parę bubli. O, jak to i to. No jest, nie? Nie powiem, bo ten lakier nie jest zielony ani niebieski. Nie jest go dostać taki łatwo, że na przykład kupić maskę w takim samym kolorze, nie? Ja wiem, nie? No ale może można pomalować. Lub cokolwiek, no. No i tak mniej więcej. Zobaczymy, czy odpali, tak? Czy się już podładował? No patrzcie, poszedł, dobra, jest. Podłączę akumulator. Ten odgłos jak odkurzacz to jest teraz, bo tu się włącza na odpalenie, jeśli ktoś nie wie, to jest taki, że wtłacza dodatkowe powietrze. Do tego i ten jest odgłos jest przez pierwsze, jak jest zimny silnik. Silnik nie był odpalany teraz przez tydzień. Więc ten pierwszy odgłos jest taki, że się powietrze jakby, on zaraz ustanie. W ogóle nie ma tych plastikowych obudów i po prostu głos też jest większy. Te obudowy też mają jakiś swój sens, po co są. Są też po to, żeby wytłumić się dźwięk. Daję czadu, wam powiem. O, świetnie, tęsknię za tym. Okej. Więc wam jeszcze pokażę, że to w ogóle jeździ, nie?
O proszę, już przestało. Już nie się tego powietrza. Zaklejone, bo do mycia przygotowywałem. <clears throat> Okej, teraz tak, nie? Samochód jest. Wrzucam na drive. Daję gazu. Czeka. Puszczę trochę gazu, zaczyna jechać. I teraz jedzie, nie? No i można jechać, nie? Jak to się mówi, nie? Tu wyskakuje trans mode. Wsteczny chodzi normalnie, nie? Wsteczny chodzi normalnie, można jeździć. Teraz znowu, nie? Drive. I się dzieje takie coś. Nie ma reakcji, nie ma, ale powolutku rusza, ta? Trochę gazu trzeba dawać. No a tam więcej, no to jedzie więcej, nie? No jo. Tak jakby na trójce był albo coś, nie? Tak jakby było na trójce lub coś. Więc tak to wygląda, nie? <coughs> Słuchajcie, widziałem w Polsce można od 3000 Od 3000 do 3,5 do 4 są do sprzedania automatyczne, manualne skrzynie biegów.
Tutaj.
Ze sprzęgłem, ze wszystkim. Sam chciałem to zrobić. Jeśli się no nie sprzeda za tą cenę, co chcę, to ja to zrobię, po prostu zabiorę do Polski. I naprawię to, nie? To będzie wtedy kąsek jak nic, nie? Bo ten samochód jest idealny, nie? Idealny. Aż teraz nim jeżdżę, się zastanawiam, czy naprawdę to sprzedawać, nie? Więc patrzcie. Samochód jest w Felixstowe. Ipswich. No jo, dzwoń ta.
No dobra, tato.
Dzwoń ta, pisz ta, nie? Na Messengerze też jestem.
Będę ci pomagał. Pomagał ci będę. Co tu idzie?
Na dach.
<laughs> Będziemy robić wakacje z tym?
Dobra, 690. Dzięki.